Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry w programie Druga Kawa, witam Maciej Nowak. Moim gościem jest Barbara Kamińska, wicemarszałek województwa. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Na początku muszę panią poprosić o komentarz do sondażu dotyczącego wyborów prezydenckich w Opolu, który opublikowała dzisiaj Nowa Trybuna Opolska. I wygląda to tak: Arkadiusz Wiśniewski trzydzieści siedem procent, Tadeusz Jarmuziewicz dwadzieścia siedem procent, Marcin Ociepa jedenaście procent. Zaskoczyło, zaskoczyło panią?
Sondaże nigdy mnie nie zaskakują, bo one pokazują jakieś trendy, natomiast często to są tylko trendy. Tak naprawdę, jeśli chodzi o wybory, bardzo duże znaczenie ma frekwencja i bardzo duże ma znaczenie też rzetelność sondaży.
Czyli, że tak powiem, już jest kwestionowana rzetelność sondaży?
Nie, ja, ja mając na myśli rzetelność każdego z sondaży, a tutaj myślę nie tylko o sondażach wyborczych, mam na myśli sposób dobrania populacji, ilość przebadanych osób, środowiska.
Nie.
To są bardzo trudne dobory, które tak naprawdę decydują zawsze o jakości sondaży. Myślę, że w tym okresie przedwyborczym bardzo trudno jest jednoznacznie wskazać taką, taki dobór populacji, aby wskazała w sposób bardzo taki ścisły. I to dotyczy wszystkich, wszystkich obszarów samorządu.
Mhm. Jakby pewne na podstawie tego sondażu jest to, że Tadeusz Jarmuziewicz i Arkadiusz Wiśniewski spotkają się w drugiej turze, ale to Jarmuziewicz nie jest faworytem chyba w tym wyścigu już.
Trudno jest przy tak dużej ilości kandydatów do fotela prezydenta, aby tej, tej drugiej tury nie było. To naprawdę rzadko się zdarza przy takiej, przy takiej ilości kandydatów.
Mhm. A wynik Marcina Ociepy, popieranego i przez PiS, i przez Razem dla Opola jedenaście procent, można powiedzieć chyba tylko jedenaście procent.
To też jest tylko sondaż, jak powiedziałam wcześniej, ale tak naprawdę czasami starając się o poparcie wielu bardzo skrajnych ugrupowań, no trudno jest, aby ta wypadkowa była pozytywna dla tego, kto się... Trzeba być w polityce wyrazistym, jednoznacznym i czasami nie warto kombinować.
Można przekombinować. Trudno być koalicjantem Platformy i kandydatem popieranym przez PiS jednocześnie.
Czasami tak. To tak jak w życiu.
To chyba nikt tego nie zrozumie.
To tak jak w życiu.
Tego fenomenu politycznego.
<laughs> Albo się, albo się po, jest przedstawicielem pewnych wartości i je się, z nimi się utożsamia, albo się ich nie ma i zapożyczać pewne wartości od innych, to jest trochę czasami nienaturalne, a uważam, że wyborcy potrafią to ocenić.
Mhm. Pani marszałek, jakieś pół roku temu chyba mniej więcej, z tego co pamiętam, wprowadzono kartę rodziny i seniora. Czy już możemy się pokusić o jakąś taką pierwszą ocenę, w jaki sposób to funkcjonuje, ile osób jest tym zainteresowanych?
Ja muszę powiedzieć, że byliśmy pionierskim województwem, który posilił się o taki właśnie sposób jednym z narzędzi prowadzenia polityki prorodzinnej, bo wprowadziliśmy kartę rodziny i seniora. To znaczy, że wprowadziliśmy to dla bardzo szerokiego grona odbiorców. Uprawnieni to byli wszyscy ci, którzy mieli powyżej dwójki dzieci, każda rodzina z, nawet z jednym dzieckiem niepełnosprawnym, ale również wszyscy ci, którzy ukończyli sześćdziesiąty piąty rok życia. Wprowadziliśmy tą kartę w taki sposób, że partner, partnerami naszymi naturalnymi były samorządy, które również mogły wprowadzać na swoich terenach ulgi, ale również zaprosiliśmy partnerów, którzy mogliby zaoferować w swoich usługach, w swoich towarach coś atrakcyjnego, jeśli chodzi o zniżki dla rodzin czy osób uprawnionych. I muszę powiedzieć, że do dnia dzisiejszego wydaliśmy no, trochę ponad dwadzieścia tysięcy kart, z czego około czterdzieści jeden procent to są karty wydane dla seniorów. Natomiast co jest optymistyczne, że systematycznie wzrasta liczba partnerów, czyli przedsiębiorstw, które chcą współpracować, chcą, aby ludzie korzystali z ich usług, ale na określonych, dogodnych warunkach.
Mhm.
I to są firmy usługowe, zdrowotne, to są firmy, które preferują dla rodzin, dla seniorów czasami jakieś usługi rehabilitacyjne, zdrowotne, rekreacyjne, rozrywkowe, ale również firmy sprzedające jakieś konkretne towary.
Mhm. Pani mówiła, że coraz więcej firm do tego programu przystępuje, a coraz więcej samorządów też, bo kojarzę, że nie wszystkie gminy na początku były zainteresowane.
No, w zasadzie możemy powiedzieć, że dziewięćdziesiąt procent samorządów województwa opolskiego przystąpiły do, do tej karty, więc to jest naprawdę bardzo duża ilość. Możemy powiedzieć, że prawie wszystkie samorządy, a to, czy pewne samorządy nie przystąpiły, to może wynika też z tego, że nie zamyka to drogi do naszych ulg wojewódzkich, a może oni sami w swojej ofercie jeszcze nie mają takich ulg, które mogliby zaoferować lokalnie swoim mieszkańcom.
Mhm. A mieszkając w gminie, której nie ma w tym programie, można tą kartę jakoś wyrobić?
Oczywiście.
Można. W Urzędzie Marszałkowskim pewnie.
W Urzędzie Marszałkowskim drogą pocztową można złożyć, drogą elektroniczną. Naprawdę staraliśmy się, aby ta karta przy wyrabianiu nie stanowiła jakiegoś obciążenia, a, mo- a można było wybrać dowolną drogę jej wyrobienia i odbioru.
Mhm. Pani Marszałek, chyba dwa dni temu odbyła się konferencja podsumowująca to, ile projektów edu- edukacyjnych za jakie pieniądze w ostatnim czasie zrealizowano. osiemset projektów za sześćset milionów. To jakby takie liczby niewyobrażalne dla potencjalnego y, statystycznego Opolanina. Co za te pieniądze udało się zrobić? Jaki jest efekt?
No, muszę powiedzieć, że to było jedno z najważniejszych podsumowań, dlatego że nie jest sloganem w dzisiejszych czasach powiedzenie, że inwestycja w edukację to jest najważniejsza inwestycja, bo nic dzisiaj we współczesnym świecie tak nie różnicuje ludzi jak dostęp do edukacji. Te środki w skali województwa są ogromne, ale również jako województwo dotarliśmy Praktycznie do każdej gminy, do każdego powiatu i nie ma takiego samorządu, które by w sposób bezpośredni bądź pośredni nie skorzystało z tych projektów edukacyjnych, jak również nasze uczelnie wyższe. Nasze uczelnie skonsumowały około dwieście milionów na, na swoją infrastrukturę, na projekty miękkie, co pozwoli im w tej chwili no, korzystać w sposób bardziej konkurencyjny zarówno z tych projektów badawczych, jak i innowacyjnych, taką mamy nadzieję. A jeśli chodzi o te projekty edukacyjne, bardzo dużo uwagi poświęciliśmy również szkolnictwu zawodowemu, bo na szczęście szkolnictwo...
To, co jest problemem dla pracodawców, że nie mają wykwalifikowanej kadry, że kształcimy zbyt dużo młodzieży na poziomie takim ogólnym, a nie ma fachowców.
Dokładnie tak. Tak, dlatego że wszyscy, wszyscy posługujemy się często <clears throat> procentami, statystykami wynikającymi z ilości bezrobotnych. Wojewódzki Urząd Pracy, robiąc pewną ankietę, yy, która pokazywała, ile z tych bezrobotnych jest zainteresowanych w ogóle podjęciem pracy, no niestety tylko pięćdziesiąt procent, a ile z tych absolwentów tak naprawdę ma niedostosowane swoje wykształcenie do tych ofert, które pojawiają się na opolskim rynku pracy. I tu widzimy, że <clears throat> niestety te oferty, które są przygotowywane czy przez tych przedsiębiorców, czy przy, przez potencjalnych inwestorów, nie pasują do tych kwalifikacji, umiejętności, które nasz rynek pracy może zaoferować. <clears throat> Myśmy przeprowadzili cztery edycje w Regionalnym Centrum Rozwoju Edukacji projektu Opolszczyzna bliżej rynku pracy, bliżej szkolnictwa zawodowego i miało to na celu przygotowanie młodych ludzi w sposób praktyczny w najlepszych firmach właśnie do nauki zawodu.
Czyli po prostu młodzi ludzie odbywają praktyki w tych firmach, mogą je poznać, zobaczyć, a później zostać ich pracownikami.
Dokładnie. Ja muszę powiedzieć, że pięćdziesiąt pięć szkół zawodowych, czyli wszystkie szkoły zawodowe z województwa opolskiego, w tym sześć szkół specjalnych, zostało objętych za kwotę w tej ostatniej edycji dziewiętnastu milionów właśnie programem stażowym, gdzie około tysiąca uczniów odbywało staże, z czego myślę gdzieś około trzystu były to staże zagraniczne. Można było pokazać, w jaki sposób funkcjonują nowoczesne przedsiębiorstwa, ale przedsiębiorcy coraz częściej zwracają uwagę, aby kształcić również przyszłych absolwentów w tak zwanych kompetencjach społecznych, czyli umiejętności pracy w grupie, przedsiębiorczości. I tutaj bardzo ważne jest, aby na tych praktykach, na tych stażach pokazać oprócz tych bardzo takich konkretnych działań, jak funkcjonuje również ten organizm ludzki przedsiębiorstwa, czyli to, jakie są relacje, jak należy funkcjonować w grupie.
Mhm, mhm.
To są umiejętności naprawdę bardzo potrzebne, nie zawsze w naszym systemie edukacji doceniane.
I wszystko po to, żeby wykształcić dobrze tych młodych ludzi, żeby oni tutaj zostali, założyli rodziny i później mogli korzystać z karty rodziny i seniora następnie.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Barbara Kamińska, wicemarszałek województwa, była moim gościem w drugiej kawie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.